Oh, hello there! Cześć, ziomeczki, witam was w y, kolejnym odcineczku z Brookhaven na moim kanale. Dzisiaj y, no ciśniemy sobie w Brookhaven, jak widać pogoda nie dopisuje, no ale trudno się mówi. Nie zacząłem na ekranie początkującym. N- nie wiem dlaczego, ale tak się stało, co ja wam poradzę. Od razu biegnę zrobić sobie dom, ogarnąć w sensie, bo jak dobrze wiecie, y, na live'ie kupiliśmy premium. Nie pamiętam, czy już był odcinek po zakupie premium. Sam tego do końca nie pamiętam, okej? Ale ogólnie zakupiliśmy premium i była nowiutka aktualizacja, która wprowadziła dwa nowe mieszkania do gry. Z czego się bardzo cieszę. I przetestujemy i zobaczymy sobie, jak wyglądają te mieszkania. Ja oczywiście biorę mieszkanko premium, tylko zobaczmy. Huu! Nie pamiętam, czy to mieszkanie było. Chyba nie. Tutaj mamy to drugie. To też jest nowiutkie. I to. Weźmy sobie to. I uwaga, jak to by... Och, oho, ho! Dosyć spore to mieszkanko. Interesujące. Dzisiaj w planach przechodzimy na czarną stronę Brookhaven i będziemy rabować banki. Tak, obrabujemy sobie banki. Już sobie biorę pracę criminal. Jak ją tylko znajdę. Gdzieś tam była, gdzieś tam była. Jezu, czemu ja jestem taki ślepy? O, znalazłem. Okej, jesteśmy kryminałem. Nina, odejdź, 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 odejdź. Odejdź ode mnie. Nie lubię pani. Proszę się odejść. Proszę, <laughs> proszę się odejść. Że tak powiem. Ona coś mi nie daje żyć. Dobra, już chyba daje mi żyć. Nie wiem. Dobra, olać. Bierzemy szybko Lambo. Lambo, Lambo. No ja chcę Lambo, dobra. A, to Lambo z pierwszego odcinka. Jak jeszcze nie było za premium. A właśnie, basenik weźmy. Aha, nie, czekaj, nie tak. O nie, moje auto! Basenik. Bo to też jest za premium. Yy, od razu przechodzimy kontrolę bezpieczeństwa. Czemu tutaj nikt nie pracuje? Fuck! Dobra, to nie my. Wchodzimy do samolotu. Okej. Jesteśmy. Zapalmy wszystkie światła najpierw. Czemu wszystko jest zgaszone? To wszystko musi być zapalone, żeby jak największe były rachunki za prąd. Hehe. Ty jesteśmy za sterami. Nie zamknąłem chaty, nie? Dobra, nie zamknąłem chaty. Ale teraz go może zablokowałem w chat- na mojej chacie. Gościu, co mnie w ogóle okradł, nie? Trudno.
I poza tym w komentarzach nie musicie mnie, nie musicie mi mówić, że ja się nie znam na Brookhaven. Ja się znam na Brookhaven, okej? W sensie, no może nie znam się tak, jak wy myślicie. Wiem, że każdy dom ma safe. To akurat wiem. Po prostu to było takie, że o nie, czemu on mi okradł safe? Bo to jest, przypominam, R P. O kurde, potrąciłem komuś auto. Przepraszam bardzo. No i co za debil mi kurde wbił tutaj do sejfu, kurde. U uwięziłem go w chacie, błagam, powiedzcie, że tak. Nie. Hej, czy to ty... Bandyta! Ty, a to jest jakiś Polak. O, już go nie ma. Ha, ha, ha. Cudownie. Okej, się zniknął typ, a był bandyta. To był chyba Polak. Jeśli nie, jeśli nie jestem e, analfabetą, to chyba był Polak. A, jak ja się cieszę w końcu nagrać jakiś inny film niż Grażynka gotuje. Bo już, kurde, nagraliśmy prawie że połowę, w sensie... Mam to w dupie, dobra? Jakby... W sensie Grażynki gotuje już prawie połowę nagraliśmy i nie było żadnego innego odcinka do nagrania. Dlatego postanowiłem, że dzisiaj wyjątkowo wskoczy inny odcinek i jutro tak samo wskoczy inny odcinek. W sensie i niedługo mm, z kolegami, ze względu na to, że y, w końcu żeśmy postanowili y, to stworzy... kupiliśmy Minecraft Realms. Możecie, mogliście widzieć jeden odcinek z tego na kanale Kubek Sus Gaming, ale stworzyliśmy, kupiliśmy ogólnie Minecraft Realms, znaczy jakie kupiliśmy, ja kupiłem Minecraft Realms i zrobiliśmy sobie serwer Survival. Chcieliśmy na początku na tym pierwszym nagrywać, jednak na tym pierwszym mieliśmy za, miałem za dużo progresu jakby już zrobione i nie chciałem tego zacząć nagrywać. Dlatego myślę, że już niedługo wejdzie seria y, początki survivalu jakby, mm, bo pamiętam, że ostatni odcinek wleciał bardzo dawno temu na T z Minecrafta, to był chyba tylko jeden odcinek, a ten świat, ten świat i tak zgubiłem, więc... Ech. Oj, co to? Ty, bandyta dwa. Bandyty dwie. Ciumkane. No co mi... No, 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 ta, ta. Coś się chyba cyce swędzą. Nie wiem w ogóle o co chodzi, ale tym razem dwóch bandytów, może się niedługo sześciu pojawi. Magicznie. Co nie? A, szczerze tak się nudno jeździ, no ale cóż. Yy, jakbyście się pytali, nie, nie zaokrąglam do dziesięciu minut specjalnie. Po prostu zaokrąglam do dziesięciu minut lub nawet więcej, tylko dlatego, że po prostu chcę, żebyście mieli co oglądać, chociaż i tak większość z was już nie ogląda tej części. A jeśli ogląda, oglądacie, to napiszcie Brookhaven w komentarzu, przypnę wam serduszko. Błagam, nie zepsujcie mi nadziei, że w ogóle ktoś mnie ogląda, proszę was.
Błagam. Dobra, koniec tego marudzenia. Teraz iść sobie mm, do pracy. Wcale nie nielegalnej, nie? Ona jest całkowicie w dwustu nawet procentach legalna. Wcale nie rabujemy sejfów. Wcale. Surf rain possible flooding. No serio? Naprawdę? I w sumie dobrze, bo szybciej ugasi y, ten ogień. Z bomby. Jebut. Dobra, kradniemy, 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 kradniemy. Szybko! Okej, zaszyłem się na chwilę, ale już jest dobrze. Teraz już myślę, można wyjść. A właśnie, kasy nie schowałem. Okej, idziemy sobie na spokojnie do baru. Musimy się jakoś zrelaksować. What the fuck? Ej, bo ja ogólnie nic nie widzę, nie? Pasek mi zasłania. O, dobra. E, ciumkaj loczki. Wchodzimy do mm, Brooks Diner. Oczywiście grę wyciszyłem ze względu na to, że dostawałem prawa autorskie za każdym razem, jak próbowałem w ogóle wejść. Dlatego wejdźmy sobie teraz. Okej. Tak, jestem załamany, bo dostaję prawa autorskie i nie mogę wam pokazać tej muzyczki, którą słucham. To jest taki bardzo relaksujący jazz, okej? Waiting for the next customer. No open, Jezus Maria, co tu się psuje w ogóle? Co tu się, co, to, co, co się, co się stało? Okej. Momencik, trzeba ponownie włączyć muzykę z gry. Okej, nie powinno być już problemów i już nie wracamy do tego baru, okej? Bo to jest naprawdę skomplikowane. Okej, teraz sobie pojedźmy tu. Co to było w ogóle? What the fuck? Eee, nie wiem, co to było. Okej, walnąłem słup, mów mi Drive Mistrz. Um, no więc tak, ogólnie to chyba będzie pierwszy odcinek z Brookhavena, który będzie miał mniej niż dziesięć minut, ale wy po prostu mnie namawialiście, żebym to nagrał. Niedługo w ogóle utworzę prywatny serwer Brookhaven i jeśli ktoś będzie chciał ze mną zagrać, to jeśli dotrwaliście do tego momentu, ja to pewnie dodam jeszcze w komentarzach jako yy, ważna, ważna informacja. Więc teraz już powinni być wszyscy. Informuję Was, że y, niedługo będę grał z widzami w Brookhaven, więc jeśli chcecie ze mną zagrać, po prostu dołączcie na mój serwer na Discordzie i napiszcie mi do wi- na wiadomość prywatną. I myślę, że to się uda i nagram z ośmioma, myślę, że tak, bo zaproszę ogólnie do ośmiu widzów, więc musicie się śpieszyć. Jeśli chcecie ze mną zagrać, to szybciutko dołączajcie na serwer na Discordzie. Jeśli nie macie Discorda, to po prostu go załóżcie. I tyle w temacie, bo założenie Discorda naprawdę długo nie zajmuje. Nawet nie musicie przechodzić tej y, weryfikacji e-mailu, żeby się zalogować. Jednak ja polecam to zrobić. Ym, no więc tak, okej. Okay. To było tyle, co chciałem. Ja sobie idę wylecieć y, gdzieś, bo why not?
I ja mam nadzieję, że niedługo nagramy wspólnie wszyscy film. Jeśli nam się to uda, to się be- to będę bardzo ucieszony, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Najprawdopodobniej ten odcinek będzie już z widzami, dlatego jeśli chcecie ze mną nagrać, jak już mówiłem, jeśli chcecie ze mną nagrać w Brookhaven R P, to dołączcie na mój serwer na Discordzie i napiszcie mi w wiadomości prywatnej. Okej, a teraz dzięki i... Oj. Dzięki i cześć.